Cześć, ja jestem Anita i witam Was dzisiaj ponownie na moim kanale. Dzisiaj, jak widzicie po tytule, mamy vloga, a mianowicie vloga wyjazdowego. Mamy szybką wycieczkę do Piotrkowa Trybunalskiego. W dalszej części vloga i pewnie po tytule już wiecie dlaczego, ale w dalszej części vloga na pewno Wam wytłumaczę. No i sytuacja jest aktualnie taka, że pędzę po Dominikę i razem z Dominiką pędzimy prosto na dworzec fabryczny, żeby zdążyć na pociąg, który mamy za pół godziny. Także na pewno będę Wam update'ować co i jak, jak to będzie wyglądać. Sznurek mi wystaje. Także ja biegnę i na pewno dam Wam znać, co dalej.
Here I am, I know it's been a while. I was in denial about my love. Here I stand, I know I walked away. Had to find the person I'd become. You should go back home, go back home, go back home, go. It's been there all along.
Udało nam się dojechać jakimś cudem. Tramwaj się zaczął, tramwaj, Boże, pociąg się zaczął cofać. To chcę powiedzieć.
You should go back home, go back home, go back home, go. That's where you belong.
Dobra, słuchajcie, ogólnie to dojechałyśmy, może ja wam w ogóle wyjaśnię, co my tu dzisiaj robimy. Za mną jest oczywiście galeria, w której byliśmy po sukienkę. Dominika? Przyjechałyśmy po sukienkę do Piotrkowa Trybunalskiego. Rozumiecie to? To już jest ewidentnie nieposiadanie co robić z czasem. My nie mamy co robić, przyjechałyśmy do Piotrkowa po sukienkę, rozumiecie?
W całym województwie, znaczy w Łodzi całej nie było.
No w Łodzi nie było, w Piotrkowie była najbliżej, a dalej była gdzie?
W Warszawie.
W Warszawie. No to z dwojga złego Piotrków miałyśmy trochę bliżej. Teraz, no bo ja zapłaciłam 5,40, a Dominika 4,40.
I tańsze bilety.
Także wycieczka kosztowała nas 10 zł. Też czuję, że śmierdzi. Coś to poczułaś?
Takim spirytem.
No. Teraz idziemy do klasycznego miejsca naszych każdych wycieczek, czyli idziemy dokładnie.
Złote łuki!
Także się maka, jak to przystało na fitlaski na wakacjach. Rozumiecie? Także tak wygląda nasza wycieczka, ja się do Was odezwę. W ogóle jak Dominika mi pozwoli, to ja Wam pokażę tą magiczną sukienkę i odezwiemy się do Was później. Miejsce naszego życia. Weźmy ślub w McDonaldzie.
Ej, była para ludzi, która normalnie miała imprezę ślubną w McDonaldzie gdzieś w Stanach.
Dobrze się bawili.
Ej, no mieć tort z cheeseburgerów.
No mieli <laughs> nuggetsy.
Okej.
Kurteczka.
Generalnie to nic nie będzie słychać, ale jedziemy właśnie Intercity i jeden przystanek, jeden za 12 zł. To jest chore. Ja się nie wypowiem nawet. Frytka. Wziąłeś zwykłe?
Nie.
A czemu masz zwykłą?
Nie wiem.
W każdym razie już wracamy i odezwiemy się do was z Łodzi, a siedzimy w ogóle na ziemi, bo nie ma miejsc. Witamy w Polsce. Abstrahując od tego tła za mną, ja wam pokażę, po co my w ogóle przyjechaliśmy. Tak wypadałoby chyba, nie? Dominika. Słuchajcie, po sukienkę, panterkę. Rozumiecie? Już możesz zabrać, tak, twoją sukienkę. Do Piotrkowa.
Kleisz zdjęć.
Wkleję zdjęcie. Ej, oddaj moją kanapkę.
No właśnie tak chciałam zrobić, ale rozumiem, że cały bajzel mam wziąć ze sobą.
Nie, no możesz mi oddać. <laughs> Pa! Także słuchajcie, ja właśnie wracam do domu. Mam swoją kanapkę. Będę jadła, to jest moja kolacja, rozumiecie? Także idę do domu, siadam do montowania i jeszcze ewentualnie coś porobimy. Miałam jeszcze dzisiaj nagrać jeden film, ale nie wiem, czy się wyrobię. Fajnie by było w sumie. Także na pewno dam wam znać, co i jak. Dajcie znać, jak wam się podobał vlog takiej wycieczki bardzo, bardzo nieplanowanej do Piotrkowa Trybunalskiego. A tymczasem Gazela kopytkuje do domu. Siemka, widzę się dzisiaj z wami. Właśnie kopytkuję na zdjęcia. Mam taką sukienkę trochę nieodpowiednią do pogody, bo jest full gorąco, ale stwierdziłam, że muszę kiedyś zrobić te zdjęcia, no i padło na dzisiaj, także odczekałyśmy do 5:00, aż się zrobi trochę chłodniej i lecimy porobić foty. A jeszcze dzisiaj chciałyśmy obskoczyć jakby dwie sesje naraz, także mamy co robić. Także ja idę. Może po drodze złapę jakąś kawę, powiem szczerze, że w ogóle nie mam ochoty dzisiaj jeść. Jest tak gorąco, jeszcze jestem przed kobiecimi dniami, już w ogóle jest dramat. No i sobie tak właśnie kopytkuję. Na pewno zdjęcie, czy jak oglądacie tego vloga, on się pojawi, myślę, za jakieś 4-5 dni, to ta fota już będzie z dzisiaj, tak mi się wydaje. Także jak będzie, to wam podlinkuję na dole, co byście sobie mogli zobaczyć. Sukienkę mi podwiewa. Także idę i będę się do was odzywać, jak już coś się okaże dalej.
Bo jeszcze to jest git.
No, ale ja w okularach. Nie, bo tego nie może... Czekaj.
A czemu nie może być widać?
A nie, no w sumie, że będzie po publikacji, to muszę mi pokazać.
Tak, robiłyśmy zdjęcia. <clears throat> Ja już mam drugi outfit na sobie. I siedzimy właśnie w Starbucksie na górze. O. Dominika wam pokazuje tutaj fotki.
Moje dzieło.
<laughs> No i siedzimy <laughs> na pierwszym piętrze w Starbucksie, pijemy kawę. Mogłyśmy wziąć na ciepło, bo w sumie się już chłodno zrobiło.
No.
Idziemy zjeść maka zaraz, jak przystało na <laughs> fit życie influencera i te sprawy. I idziemy na Toy Story 4. Także opowiem wam, czy mi się bajka podobała, czy nie. Dominika, wyrazisz swoje zdanie na temat bajki?
Możemy się jeszcze pokazać?
Nie.
To tak.
Więc... <laughs>
Chciałam nagrać taki, wiesz, backstage nagrywania vloga. Zrobić ci ładne zdjęcie, to wiesz, gdzieś jak jest. Mów, mów.
I na pewno odezwę się do was, jak wyjdziemy z kina. Bo nie wiem, czy będę nagrywać Maka, bo ile razy mogę wam pokazywać Maka. Mak, sponsoruj mnie!
No przecież zjemy nowe zestawy.
Także na pewno się będę do was odzywać. Jestem strasznie prześwietlona, mimo że już jest tak późno. Aparat mi coś świruje. I co? Coś jeszcze chcesz powiedzieć, moja droga? Okej, Dominika nic nie chce powiedzieć. Także będę się do was odzywać potem. Słuchajcie, wyszłyśmy właśnie z kina.
Ciebie widać? O!
No. Czemu miałoby mnie nie być widać? Wyszłyśmy właśnie z kina, wracamy do domu. Znaczy każda do swojego, <laughs> ale co chciałam wam powiedzieć, to mnie się bardzo podobało. Doszłam do wniosku, że mam bardzo prymitywne poczucie humoru i bawią mnie idiotyczne rzeczy. I co więcej, generalnie rzecz biorąc, bajka takie 8 na 10.
Śmiałaś się tak, że ludzie w pierwszym rzędzie cię słyszeli.
Ej, no ja nic nie poradzę, że słuchajcie, stworzyli widelca, który był sztuciek.
Widelec.
Widelec sztuciek i widelec sztuciek bawił mnie po prostu przez cały film. Nie mówiąc o tym, <laughs> że wyobraźcie sobie, że macie 5-letnie dziecko, idziecie z nim na Toy Story 4
Idź na drugą.
i wasze dziecko wychodząc z kina krzyczy: jestem śmieciem, bo tego uczyła mniej więcej ta bajka.
I wspiera plastik.
I wspiera plastik. No moja mina i mój śmiech słyszeli wszyscy po prostu na sali. Także ja się bardzo dobrze bawiłam. Mamy zupełnie inny dzień od tego, w którym nagrywałam końcówkę tego vloga, ale powiem wam szczerze, że nie miałam kiedy już więcej nic dograć. Dzisiaj się zorientowałam, że właśnie nie nagrałam wam pożegnania, a zaczynam już kręcić nowego vloga, także W tym miejscu przyszłam się tylko z Wami pożegnać. Dajcie znać, czy taki zbiorowy, kilkudniowy vlog Wam się spodobał. Coś innego, bo trochę tu byłam, trochę tam. Bardzo mało pokazywałam Wam z domu, gdzie mi się to rzadko zdarza, że nagrywam poza domem, bo jednak jeszcze trochę się wstydzę mimo wszystko. I moi drodzy, tak, no dzisiaj już się z Wami żegnam. Koniecznie wpadajcie, żeby wpaść do mnie na Instagram, by być ze mną na bieżąco. Wpaść do mnie również na Vinted. Tutaj macie, żebyście mogli sobie zobaczyć, co wystawiam na sprzedaż. No i tak, moi drodzy, to było na tyle, a my widzimy się już niedługo, mam nadzieję, w następnym odcinku. Koniecznie, koniecznie piszcie komentarze, bardzo chętnie je czytam, a my widzimy się już niedługo w następnym. Także do zobaczenia i cześć!